Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą. Pierwszego listopada natrafiłem na tę, na tą, na tą, yy, na wiedzę Ojca Pio w Wiesiorynkach tak.
Wiesiorynki.
i, i, i dlaczego właśnie też nawiązuję do tej daty, że, że, że to jest Dzień Zmarłych, czyli też można powiedzieć, że dla mnie to jest taka y, znacząca data, że jak, jakbym ja się ponownie narodził i, i, i ta wiedza y, uzupełniła jakby y, dotychczasowe braki y, y, jakby w tej układance złożonej z takich puzli, tych parę puzli brakowało w mojej układance, żeby y, do całości, żeby mieć szersze pole y, widzenia tej, tej całości, nie?
Mhm. Wskazówka. Mhm.
I, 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 i dlatego tak nawiązuję do tego, do tej daty, nie?